Każdą estetyczną przestrzeń może zepsuć jeden mały, ale konieczny element – gniazdo elektryczne. Jesteśmy fanami dyskretnych, funkcjonalnych i eleganckich rozwiązań, które zachwycają naszych klientów. Dlatego wpadliśmy na pomysł stworzenia niewidocznych gniazdek. Jeśli potrzebujesz kilku gniazdek, np. w blacie kuchennym, możesz zastosować zintegrowany PowerPort HODER. Ma obudowę z kamienia, która jest zlicowana z blatem kuchennym. Dzięki temu w ogóle go nie widać, a wygląd płaskiej powierzchni zostaje zachowany. Tak zaprojektowane urządzenie stwarza funkcjonalne i designerskie akcenty w każdej kuchni. Co więcej, jest banalny w obsłudze. Po naciśnięciu pokrywy z kamienia urządzenie wyjeżdża w górę niczym winda, a po zakończeniu pracy wystarczy płynnie wcisnąć port w pierwotną pozycję. A jeśli potrzebujesz zastosować niewidzialne gniazdo w ścianie, możesz zamontować zintegrowane gniazdo z panelem naściennym. Wejście na wtyczkę jest otoczone dyskretną ramką, co zaznacza obecność gniazdka, ale nie odwraca uwagi od piękna kamiennego panelu. Polub nasz profil.